I can feel the love in your heart. I can see it in the way that you smile. I can feel the love in your heart. I can see it in the way that you smile.
Cześć! Dzisiaj coś dla miłośników piaszczystych plaż.
Margate i Botany Bay. Margate położony jest w południowo-wschodniej części Anglii. Z Londynu możecie dojechać tu pociągiem m.in. ze stacji Victoria, St. Pancras International czy London Bridge. W zależności skąd wyruszycie, podróż zajmie Wam od 1,5 godziny do 2 godzin. Sama plaża oddalona jest dosłownie minutę drogi od stacji, a przy zejściu na nią napotkacie darmowe toalety. Bardzo ciekawym elementem plaży w Margate jest umieszczony na morzu basen. Jest to świetny pomysł na uporanie się z szalonymi odpływami wody. Linia brzegowa jest tu dość płytka, więc jeśli lubicie pływać, to też fajne rozwiązanie. Jak możecie zauważyć, plaża jest bardzo popularna. My swój wolny kątek znaleźliśmy dopiero na jej końcu, wśród tubylców. Margate to fajne nadmorskie miasteczko z licznymi pubami, sklepami i dużą plażą. Ale nie zatrzymaliśmy się tutaj na długo i szybko ruszyliśmy w stronę Botany Bay. Tam dostaliśmy się autobusem lub z przystanku obok The Center Margate. Trasę widzicie na mapie. Po przejechaniu około 10 minut czeka na Was 15-minutowy spacer na plażę. Przy wejściu na plażę jest parking i toi-toi, a kawałek dalej zwykła toaleta. Warto zaznaczyć, że w Botany Bay możecie znaleźć też kilka restauracji, ale jeśli planujecie zaopatrzyć się w sklepie, warto zrobić to jeszcze w samym Margate.
Botany Bay to ukryty klejnot, piękna piaszczysta plaża, położona wśród białych klifów i kredowych skał. W czasie odpływu możecie zaobserwować ukryte pod wodą skamieliny, a także przedostać się pod skalnym łukiem na sąsiednią plażę Kingsgate z widokiem na położony tuż nad nią zamek. Na spacer między plażami warto jednak przygotować buty do wody, gdyż ta część jest kamienista i podróż boso może nie być przyjemna.
Driving through Nevada with nothing but a satellite map. Oh, is this what it feels like to have nothing but each other? 'Cause honestly, I like it like that. Not a lot, but it feels right to fly under the radar, sleep under the stars. No money or fame, but all I want is your heart. We're flying under the radar, living out of a car. Not a lot, but it feels right. Is this what it feels like to fly under the radar? I remember your mom said, we gotta wake up. It's time to live in the real world, get out of your dream world, you're making it up. You were working a dead end, a drive-through, you pretend, you play cool, but 7 years have worn you down and you've had enough. Driving through Nevada with nothing but a satellite map. Oh, is this what it feels like to have nothing but each other? 'Cause honestly, I like it like that. Not a lot, but it feels right to fly under the radar, sleep under
Plaża Kingsgate to kolejna piaszczysta plaża. Spacer z Botany Bay do Kingsgate to około 15 minut. Stałym elementem naszych wypadów do Botany Bay jest cydr i coś na ząb u kapitana Digby. Skąd rozpościera się widok na plażę, morze i zamek. Żeby dostać się z jednej plaży na drugą, jest też alternatywna droga. Możecie przejść się spacerem po szczycie klifów i podziwiać horyzont.
It's meant to be so in sync. For the 100th time, can we fly under the radar? Sleep under the stars. No money or fame, but all I want is your heart. We're flying under the radar in a broken down car. Not a lot, but it feels right. Is this what it feels like to fly under the radar?
Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Narka.